Tak, ja dobrze o tym wiem. Nie powinienem robić czegoś takiego. A co mam na myśli mówiąc czegoś takiego? No, wydawać sto osiemdziesiąt złotych na otwarcie pięciu paczek promocyjnych, gdzie przy moim szczęściu tak czy siak się tam nic nie trafi. Ale hello, to są paczki z okazji Black Friday, to szaleństwo zakupów. No to niech mnie też porwie, ale niech mi da za to jakieś fajne karty. Dobra, wszystko się nagrywa. Okej, to możemy sobie otworzyć pierwszą paczkę nie za pięćdziesiąt tysięcy, tylko za te FIFA Pointsy. Swoją drogą wam pokażę. Jak widzicie, tutaj jest pięć paczek za tysiąc, czyli pięć tysięcy FIFA Pointsów. Ile trzeba wydać, żeby kupić pięć tysięcy FIFA Pointsów, już wam tłumaczę. cztery tysiące sześćset FIFA Pointsów kosztuje sto sześćdziesiąt złotych. Do tego musimy sobie dokupić pięćset za dwadzieścia złotych, więc w sumie wychodzi to za sto osiemdziesiąt złotych. Będę teraz otwierał paczki. Nie pogrzało, zdecydowanie, ale tu musi być coś dobrego. Tu jest dwanaście kart świecących. Czy to będzie walkout? Nie, to będzie Baines. Ja pierdzielę, naprawdę, naprawdę. Co jest jeszcze w środku poza tym? Pokazywać mi. Lajun, Maksimowicz, Bonaventura, Matko Boska, to, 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 to nie jest, to, to nie jest dobrze, ani trochę. Dobra, wszystko niech leci do klubu. Bonaventurę sobie wyślimy, wyślimy sobie od razu na listę transferową. Otwórzmy sobie pozostałe, te cztery paczki. Matko Boska, ja mam takie, to tak mi po prostu wyrywa kawałek serca, jak ja wydaję te tysiąc FIFA Pointsów, ale teraz S P D. Nie, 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 serio, serio. Boże, ja nie wierzę, co ja robię. Nie wierzę, co ja właśnie robię. To, to, to aż boli, jak ja na to patrzę, naprawdę. Agra. Okej, leć do, leć do klubu, a leć do klubu, lećcie wszyscy do klubu, ale to naprawdę to aż boli, jak ja na to patrzę. Ile tu jedna paczka kosztuje? Ile, ile kosztuje tysiąc FIFA Pointsów? czterdzieści złotych, jedna paczka kosztuje czterdzieści złotych. Matko Boska, wyda-, wydałem w tym momencie już sto dwadzieścia złotych. Dobra. Czy nareszcie będzie jakiś walkout? O! O! Nareszcie jakaś fajnie oceniona Bonucci! osiemdziesiąt siedem są fajerwerki, może nie ma walkoutu, ale jak najbardziej. Z takiej karty też się cieszę. Nareszcie, a Bonucci, powiedz mi, ile jesteś wart? Czy chodzisz chociażby za kilkadziesiąt tysięcy? Chodzisz za dwadzieścia, za szesnaście. No, marzyłem o nieco większej kwocie, ale jest dobre i tyle. Bonucci, lecisz do składu, do tego Kołodziejczak. No, najgorzej nie jest, ale zdecydowanie najlepiej też nie. No ale dobra, jeżeli to była trzecia paczka, to mam nadzieję, że w tych dwóch ostatnich się trafią już tylko i wyłącznie lepsze, po prostu lepsze karty, także proszę, proszę, po prostu. No i...
To nie to jest Pique, to jest Pique, to jest osiemdziesiąt sześć overalla, są fajne flary, są bardzo fajni zawodnicy. Pique, za ile ty chodzisz? Pique, ile chodzisz? Zobaczmy sobie, porównaj cenę. O Boże, jedenaście tysięcy. No nie, to, to, to tak nie, to mi się nie podoba. Do tego Bartra, Rashford. No ja z tych paczek na pewno będę miał jakiś zwrot, ale... Ale nie tak to sobie wyobrażałem, zdecydowanie. Dobra, ostatnia paczka. Ostatnia paczka. Czy tu się coś trafi, czy tu się cokolwiek trafi? Ja wiem, co zrobię, ja wiem, co zrobię. Ja zawołam mamę, żeby ona mi otworzyła tą ostatnią paczkę. Ja tak zrobię. Mama nie może, ale może Hanka pomoże. Chodź. Cześć. Tak, będziemy otwierać paczki. Przyszedłem specjalnie, ciebie zawołałem, żebyś otworzyła mi ostatnią, najlepszą paczkę. Dasz radę? Dobra, poczekaj sekundę, zamknę drzwi. Przywitaj się ze wszystkimi, co tak przyszłaś i bez słowa żadnego. Halo, co się mówi? A, teraz się wstydzisz, tak? Dobra, trzymaj pada. Naciśnij A. I na dół. Tuż naciśnij. A. Do góry. Tu. Tak. I A. I otwiera się. Otwiera się. Jak się tam z tyłu spuszczą flagi, to znaczy, że to jest bardzo dobra karta. A to, kto to jest? No, nie jest najgorzej. Jonas osiemdziesiąt cztery. Podoba ci się ta karta, czy nie? No, podoba ci się ta karta, czy nie?
Tak.
Tak, podoba się. No dobra, no to, to, to jak ci się podoba, to to jest najważniejsze. Zobaczmy, co jeszcze tutaj mamy. Patrz, takie karty potrafiałaś. Które ci się najbardziej podobają?
No wiesz.
Ale ty nie mów do mnie, tylko do mikrofonu. A, ty teraz, teraz się wstydzisz, tak? <laughs> Co ty świrujesz? Nie chowaj się w koszulkę. <laughs>
<laughs> To jest koszulka tylko stroju kąpielowym.
Ja jeszcze tego tak nie zostawię, jako że zawołałem tutaj Hankę, to jeszcze otworzymy jeszcze kilka paczek. Haniu, A, e, na dół, A, do góry i A. I patrz, tam się trafia. Otwieramy paczki teraz za piętnaście tysięcy.
Zamy- zamykamy.
Aha, zamykamy oczy.
Zawsze tak robiliśmy.
Zawsze tak robiliśmy. Patrz! Shinji Kagawa. Podoba ci się ta karta, czy nie? Tak? No to spoko, to jest fajnie. Kagawa, osiemdziesiąt trzy overall. Coś poza tym, czy coś poza tym będzie fajnie? Morgan. Hmm. No, powiem ci szczerze, nie najlepsza ta paczka. Powiem wprost. Otwieraj ostatnią paczkę. Ostatnia paczka A. Na dół. Ła, telefon, cicho.
A
A. Na górę i A.
gdzie na górę?
Nie, tu teraz A po prostu naciśnij. Super, dobra.
Zamykamy oczy.
Otwieramy już.
Otwieramy już? Eee, Drogba, to, to prawie jakbyś trafiła legendę. To, to nie jest w sumie aż tak tragicznie. To dzięki, Hanka. Po, po, pożegnaj się ze wszystkimi, pomachaj, powiedz papa.
Pa, pa.
No i leć.
Mama, mama! Otwieramy paczki!
Jak tak dalej pójdzie, to, to ja źle skończę. To ja będę, będę, będę żebrał po prostu o, o pieniążki na, na FIFA Pointsy. To by było na tyle, jeżeli chodzi o to otwieranie paczek. Trafiliśmy jedno wielkie gu... Mam nadzieję, że ten odcinek się wam podobał. Na sam koniec jeszcze wam pokażę, jakie karty mogliśmy sobie trafić. Mogliśmy trafić naprawdę fantastyczne karty. Jak widzicie, był Ronaldo, był Harry Kane, Yaya Toure, David Luiz, no pełno naprawdę fantastycznych zawodników. Trafiliśmy oczywiście klasycznie wszystkich, ale nie tych. No, to ja się żegnam. To na razie. To pa pa.
I must be dreaming 'cause I don't believe in ghosts, yeah.